Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, to jest kradzież oszczędności ludzi, szesnastu milionów Polaków. To jest eutanazja systemu emerytalnego. To jest grzebanie O F E. Ale to jest jeszcze coś więcej, co sam pan premier powiedział pół roku temu, mówiąc, że oszczędności ludzi to świętość, której nie wolno nikomu naruszyć, po którą nikomu nie wolno sięgnąć. A zatem to jest świętokradztwo. I za świętokradztwo jest kara znacznie większa niż za obłudę, która, która spotkała Leszka Millera. To się nie skończy tak jak w przypadku Leszka Millera, że pan będzie musiał funkcjonować wśród tych baranów samoobrony, bo samoobrony już nie ma. To nie jest ta sama kara, która spotkała Jarosława Kaczyńskiego za obłudę w tej sprawie, a mianowicie uprawianie polityki z krzyżem w ręku jako znakiem partyjnym. Pana czeka coś znacznie gorszego. Pana czeka samotność. Będzie pan siedział nad brzegiem morza w Sopocie i przyjdzie do pana las, jak do Macbeta u Szekspira.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Ponieważ pan poseł Palikot w stanie bezrozumnego oszołomienia co chwila, co chwila wywołuje mnie tutaj i domaga się ode mnie jakiejś riposty, repliki i tak dalej, i tak dalej, to e, odpowiem słowami wielkiego polskiego poety Tuwima. Próżność repliki się spodziewam, nie dam ci psztyczka ani klapsa. Nie powiem nas nawet pies cię, bo to mezalians byłby dla psa.
Pan, proszę o ciszę. Przed chwilą na konwencie prosiłam o spokój na sali. Pan poseł Palikot.
Panie Miller,
Proszę o ciszę.
ja od pana oczekuję tylko jednej rzeczy. Żeby pan nie brał jednocześnie pensji poselskiej, diet poselskich i emerytury, bo to jest w sumie dwieście tysięcy złotych. Tak pana boli te, ta, ta niska emerytura, to osiemset złotych. Niech pan z tych swoich czterech tysięcy, które pan bierze dodatkowo emerytury, oprócz pensji poselskiej, niech pan dołoży do tych biednych emerytur. Niech pan weźmie. Ja już sprzedałem panu. Pan nie ma czego sprzedać. Pan ma tylko emeryturę, niech pan tą emeryturę rozda.